Okej, przyjął break, break, panowie. E, jak zajmiecie pozycję, dajecie mi znak. Burza inicjuje. Gdy burza zainicjuje, pojazdy dołączają i dopiero wtedy szybka rozpoczyna.
Strzał. Eksplozja.
Spokojnie.
Trzymaj.
Co?
Dwójka na pozycji, pytanie, czy mam ruszać, bo jakiś ostrzał ktoś tu zainicjował.
Czekaj, czekaj.
Czy zero informacja dla was, na terenie obozu znajduje się, znajdują się załoganci, natomiast brak, brak widocznego pojazdu, który mogą obsadzić od...
Przyjąłem, Irbis, wspieraj kolumnę, Ryś, bądź w gotowości, żeby do przodu za chwilę wyrwać odbiór.
Znaczy...
Piechotę jeszcze czekamy, zaraz będziemy ruszać do przodu na kompleks. Po lewej stronie będzie szła jedynka, po prawej daleko chyba będzie burza z odległości prowadziła ogień do, do, do zabudowań. Strzelec wyborowy znajdzie sobie pozycję do, do wspierania nas i tam na razie zostanie odbiór.
Dobra, podbiegli.
Przyjąłem.
Czy zero, tutaj dwójka, czy mam ruszać odbiór?
Jedynka, dwójka, na razie trzymamy pozycję, czekamy aż burza zainicjuje atak.
Przypierdolić w
Dobra, panowie, burza inicjuje, burza inicjuje, Ryś dołączasz.
Jest już?
Ryś, na pozycji, na pozycji, Irbis, na prawej. Kolumna robi się z powrotem sztormu, jedynka, dwójka, schodzimy na dół.
Wow.
Dwójka przyjął.
Jedynka, szybkie tempo do muru. Szybkie tempo do muru i przykleić się.
Jedynka czy dwójka?
Biegnij, kurwa.
Rozciągnąć się, rozciągnąć się, żeby było odstęp przynajmniej metr od człowieka, między człowiekiem.
Kwadrat jeden cztery dziewięć jeden cztery zero.
Dwójka również na pozycji, jest tutaj bardzo gęsto, prosimy o pozwolenie do wejścia do kompleksu.
jeden cztery dziewięć jeden cztery zero, znajduje się sztorm jeden, sztorm.
Okej, panowie, wchodzimy tym wejściem na trzysta, które jest yy, o, do, tutaj wejście do pod mur.
P K-śka osłania, reszta wchodzi.
Pierwsza wchodzić?
Dwójka przyjął, wchodzimy na kompleks.
Nie, posłaniaj.
Od, od y, wschodniej jest dziura, od zachodniej jest dziura.
Wchodzić, wchodzić.
Przyjął. Łapać perymetry, osłaniać podejście, druga sekcja będzie się ładować. Przyjął.
Czy wszyscy z dwójki są już na, w kompleksie?
Loki w kompleksie.
Okej, panowie, idziemy wzdłuż tych hangarów. Chłopaków będzie tym hangarem, który jest po lewo ode mnie.
dwieście siedemdziesiąt, popatrz.
Reszta kontynuuje.
Widzisz go pod bunkrem. Chcesz tego ciachnąć?
Dzięki. Zdjąłem kontakt.
E, dwóch tu miało przyjść po, na lewo. Wiktor, Loki, szybko.
Sorry, ściągałem kontakt.
Uwaga, na północy powinny sojusznicze też wchodzić, znaczy na południu powinny sojusznicze jednostki też wchodzić na kom. Aki na waszej lewej, jak wychylisz na lewej, macie kontakt.
Wy macie też na prawe!
Przejmij perymetr, muszę przeładować. Uważaj, po prawej masz kontakt, jak wychylisz. Dus. Wychyl na prawo. Prawo jeszcze.
Kurde,
prawo względem
Aki ranny.
Trzymam twój bok.
Aki nie żyje.
Cholera. Aki nie żyje.
Przyjąłem, odciągnijcie go, niech ktoś tam przejmie perymetr.
Wiktor, pilnuj, ja go odciągnę.
Okej.
Kurwa.
Jedna strata, dwójka jak na... Trzymaj go.
Nie mam jak go odciągnąć.
Dobra, zostaw go. Ale...
Przy drewnie pojawił się nagle technikal, ale chyba się uszkodził.
Stój.
Przyją...
Przyjąłem, to może odcinać.
Podjeżdżaj to powoli do przodu. Powoli, powoli, powoli.
Ale trzymamy twoje flanki, wyjedź, uważaj, tu w piechoty się kręci po pasie. Tylko nie przejedź Dusa.
Jeszcze.
Dus, musisz się trochę cofnąć, żeby cię mógł pojazd przejechać.
Musisz cofnąć, żeby cię mógł przejechać.
Okej, stój. Widzisz coś, ja tam obracaj wieżę wszędzie, w każdą stronę.
Musimy kurwa te budynki sprawdzić na prawo. Tędy nie przebiegniemy.
Są jakieś umocnienia.
To podjedź jeszcze trochę do przodu.
Dobra, piechota nawrót, wracamy wzdłuż y, tych hangarów, pójdziemy trochę bardziej na, na północ. Powtarzam, wszyscy nawrót, nawrót.
Jeszcze trochę do przodu. Okej, stop.
Przeładujcie kto... Kto strzela, sorka.
Uwaga, będziemy wchodzić w gęste zabudowania, wzdłuż muru na prawo odbija Wiktor Loki. Reszta za mną.
Przyjąłem.
Wiktor Loki wzdłuż muru idziecie i czyścicie te baraki, my będziemy czyścili od tej strony zewnętrznej. Spotkamy się w środku, reszta rusza. Uwaga, bunkier! Osoba za mną odbija na bunkier, go sprawdza. Reszta, tam druga w kolejce idzie za mną. Dwójka, jedna strata, czyścimy baraki mieszkalne.
Wbijam na prawo.
Berek, ja nie wiem, gdzie jest Loki, ja zostałem sam.
Ja jestem przy murze.
Bunkier czysty.
Jestem na murze, przy murze przy na wysokości bunkra.
Dobra, połączcie się tam chłopaki w jedno, idziecie w głąb zabudowań, idziecie mniej więcej dobrze, jeden jest przy murze, drugi jest w środku, my idziemy po zewnętrznie, spotkamy się, uważajcie na wnętrze budynku.
I samotny wariat wjebał się do kompleksu i biega po nim. I jest od nas.
Czekaj wodny, czekaj towarzysz chuj rozpierd... Loki, dołącz bardziej na naszą flankę, na flankę wschodnią, na sto czterdzieści wrogi czołg, T, T jakiś tam i przygotuj.
Dalej?
Tak, tak, tak.
Przyjąłem.
Reszta kontynuuje wzdłuż zabudowań, sprawdźcie, że do baraków można wejść, uważajcie na okna, eliminujcie wszystkie cele wroga.
Barak czysty?
Berek, ja tam do was będę dołączał. Nie wiem, gdzie jest Loki.
Jestem, na, tak jak kazał Berek, na terenie tych, tych baraków.
Tak, potwierdzam, wszyscy tutaj są na terenie baraków, ruszają cały czas do przodu na perymetr dwieście dwadzieścia, Loki odbije bardziej na wschodnią, wschodni fragment baraków, spotka tam mnie i Barneya, będziemy łączyć się.
Widzę cię, Berek, tu Loki.
Dobra.
Loki, pobite gary, okazało się, że pojazd został zidentyfikowany, ale już trzyma się z nami.
Barney?
Zrozumiałem.
Tak?
Dobra, ja tylko sprawdzam, gdzie jesteś. Zero, tutaj dwójka, sprawdziliśmy baraki, na razie brak kontaktu z wrogiem, jesteśmy na wysokości radaru, będziemy poruszać się dalej na południe, aż do sąsiednich hangarów. Odbiór.
Okej, kontynuujemy do przodu, jeżeli przeszliście hangary, cały czas do przodu na południe, spotkamy się przy hangarach na południu.
Co z tym czołgiem? Był wrak?
Też źle zidentyfikowali, to w ogóle był nasz rejestr. O, szkoda tematu, nie ma co do tego wracać.
Super.
Zero, tutaj dwójka, informacja dla ciebie, na pasie znajduje się pojazd, który jest wysadzony y, jakimiś tam magazynkami, sprzętem, bronią, odbiór.
Dobra, sprawdzamy hangary i przeskakujemy do następnego hangaru, który jest na perymetrze sto, sto dwadzieścia. P Kaśka zawsze zabezpiecza wzdłuż, wzdłuż hangarów. Kontynuuj.
E, Tutaj dwójka, jestem w hangarze, który znajduje się, e, już ci mówię, sekund. Okej, przyjął. Północna część była sprawdzona, wschodnia nie, sprawdzamy zachodnią. Kontynuujcie, kontynuujcie. Nasi powinni być na lewo, daleko od nas, przyjął.
Ty.
Wiktor i Lisek, odbijecie od tego, tego budyneczku, małego budynku, który jest na perymetrze sześćdziesiąt, mniej więcej na środku pasa, sprawdzić, sprawdzicie, co tam się znajduje, odbiór.
Teraz mamy tam iść?
Wiktor Lisek, powtarzam, Wiktor Lisek, zbierzcie się razem i perymetr sześćdziesiąt, sprawdźcie budynek.
Dobra, przyjął.
Eee, na snajperze była czerwona kropka, czy mi się wydawało?
Czysty.
Nie wiem, trzymaj tak jak mówiłem.
Nasi.
Jak tu wygląda sytuacja? Czysta?
Na pięćdziesiąt.
Czysto, czysto.
Tak, czy czysty hangar.
A co jest za hangarem jeszcze sprawdź. Zaraz głos dla dwójki. Wstępnie melduję kompleks zabezpieczony. Sprawdziliśmy większość zabudowań, teraz będziemy sprawdzać jeszcze te małe budyneczki na środku pasu.
Projekt Wiktor, te budynki są czyste. Tutaj już jakaś inna drużyna się kręci.
Okej, przyjąłem, dzięki, dobra robota w takim wypadku, zbiórka przy mnie, jestem przy hangarze tutaj na perymetrze sto osiemdziesiąt.
Przyjął.
Chodź za hangar, pójdziemy zobaczyć.
Okej, panowie, obstawcie sobie ten hangar, trzymajcie perymetry, oczekujemy na dalsze rozkazy, dobra robota. Za hangarami czysto.
Zgłaszam. Tutaj dwójka, zaraz po wejściu przez płot udaliśmy się na południe wzdłuż najbliższego hangaru przy krawędzi e, powinno być jego ciało, ewentualnie mogę do was podejść i wskazać odbiór. Przyjąłem, ciało powinno znajdować się w tym środkowym hangarze w północno-wschodnim e, fragmencie bazy.